Hej wszystkim, z tej strony Soła, to już 16. odcinek przeglądu YouTube'ów. Zapraszam. Okej, tak więc zaczynamy. Dostałem bardzo dużo filmów ostatnio, z czego się bardzo cieszę. Chociaż nie spodobało mi się, że kilka osób postanowiło chyba całe swoje kanały wrzucić. I no to nie jest tak, że jak ja zobaczę, że ktoś mi wrzuci 10 filmów, to je będę wszystkie po kolei przeglądał. Jak ktoś mi wrzuca 10 filmów, to nie oglądam żadnego i tak to się kończy, więc skupcie się na tym, żeby podsyłać zawsze jeden dobry film, a nie nawet dwa. Jak widzę, to już mnie denerwują, chociaż jeszcze się tam staram. No, coś mi tu system Windows nie wydala, chociaż się i tak staram obejrzeć, ale mówię. Lepiej jak się wrzuci jeden, znaczy lepiej. Trzeba wrzucić jeden, jak jest więcej, to po prostu omijam takie kanały. Dobra, przechodzimy do pierwszego kanału, żeby tutaj nie zanudzać. Pierwszy kanał należy do użytkownika Kubakacz, Kubakacz, Kubakacz i on zapodał mi filmik z Battlefielda. Pokażmy kawałek tego filmu.
Nad głową świsnęła. Możemy sobie trochę ich teraz pobase rampować, gdyż chyba że znajdą się jacyś piloci samobójcy, którzy zaraz... Robić snajper w rejonie operacji? O co chodzi? Hopa.
Tak więc film mnie zainteresował, bo jest fajny, ciągły komentarz, jest fajny młody człowiek, gra w fajnego Battlefielda, wszystko jest w jak najlepszym porządku, dlatego zaglądam sobie dalej na kanał. Tak patrzę trochę w tą kamerkę, co ja mam dziwnego z włosami, mam nadzieję, że nie mam jakiejś idiotycznej fryzury. I widzę kanał Kuba, zagrajmy z Kubą. I Kuba na swoim kanale ma bardzo dużo różnych materiałów, różnorodnych, ma vlogi. Szkoda, że playlist nie porobił, bo byłoby mi naprawdę łatwiej takie coś przeglądać i oczywiście widzom, którzy wpadną na ten kanał, ale to nic, bo ja sobie przygotowałem już tutaj jego filmy wszystkie i widzę, że ma bardzo różne gry. Max Payne trójka, czyli nowa gra, Borderlands, trochę starsza, jest FIFA, pewnie w związku z Euro, jest dużo vlogów wrzucanych, propozycja dla Roka, o, to jakieś te różne takie inne i tak dalej, i tak dalej. Zakładam po prostu, że Kuba, tak jak ja, gra w to, co aktualnie ma ochotę, czyli jakieś tam swoje serie prowadzi, trochę widać multi, trochę jakichś tam luźnych rozgrywek FIFA i przy okazji jeszcze vlogi kręci. Mi się to spodobało, spodobał mi się ten kanał, trzyma się to wszystko kupy, jest całkiem niezłe, dlatego mówię, polecam zajrzenie na ten kanał, a to, czy jest dla was, to już sobie sami ocencie. Przejdźmy do następnego kanału. Następny kanał zwrócił moją uwagę, bo jest związany z grami konsolowymi. Tu jest akurat Red Dead Redemption. Puśćmy sobie kawałek tego materiału, który podesłał mi użytkownik Milosztor.
Jesus.
No dobra. No to gincie! Buła! Buła! Nie trafiam go, ale teraz go trafiłem.
Buła, bułam, no. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ja sobie przewijałem ten film, fajnie słyszałem tu komentarz, tam komentarz, tam komentarz, wszystko bardzo przyjemne do oglądania, w dobrej jakości, dźwięk jest ten, głos też, barwa głosu bardzo fajna. Wchodzę sobie na kanał, widzę, że kanał jeszcze dość niewielki, ale ma już kilka swoich pozycji, Dead Island, no i właśnie to, co mnie zainteresowało, to to, że to jest chyba na Xboxie wszystko nagrywane, mam nadzieję. Znaczy mam nadzieję, że się nie pomyliłem, chociaż to nie zmienia faktu, że filmy są całkiem dobrze. Są playlisty, widać Co-op Gears of War, Dead Island, Alan Wake, Max Payne. Już można sobie mniej więcej wyobrazić, co za jakie gry nagrywa tutaj użytkownik. Przejdźmy jeszcze, zobaczmy tutaj filmy, czy coś nas może zaskoczyć, ale nie, wszystko, co jest na playlistach, to się tutaj znajduje, Max Payne, Beyond God i tak dalej. Tak więc mówię, myślę, że jak ktoś ma Xboxa, to niech sobie zajrzy na ten kanał, może jakieś pozycje, których jeszcze sobie nie kupił, może tutaj zobaczyć, jak to wygląda na Xboxa, bo jak wiemy, na konsolach gry wyglądają znacznie inaczej niż na komputerach. O, urwało mi cały obraz, ale to nic. Dobra, przechodzimy dalej. Jesteśmy tutaj. Jesteśmy na kanale użytkownika InnoSMAT. InnoSMAT już kilka razy zgłaszał się do konkursu. Nawet chyba gdzieś tam razem graliśmy w Lola, czy jakoś tak. A może w Battlefielda. Ale tutaj zwróciła na mnie moją uwagę seria z Gothica. Puśćmy sobie kawałek tego materiału, który podesłał Innos.
Wiecie, połączenie tych ornamentów w jeden klucz zrobimy w następnym odcinku i już będziemy w następnym odcinku tak samo w nowej części wyspy, w tej niezbadanej.
I teraz komentarz jest taki normalny, co mi się spodobało. Ja zawsze lubię, jak to wszystko jest takie spójne, jak ktoś robi serię Let's Play, żeby rozmawiał z widzami. Ci widzowie po prostu chcą ten. Jak oglądają taki materiał, to chcieliby wiedzieć, co było wcześniej, co będzie potem, co myśli ta osoba, która gra, tak, co się dzieje na ekranie, to widzą, więc zazwyczaj takie opowieści nie są najbardziej interesujące, ale już jakieś plany na przykład związane, takie wspólne przechodzenie tej gry bardzo mi się podoba i to mnie zainteresowało. Wszedłem na kanał. Oczywiście zobaczmy, co tutaj mamy w playlistach. Zawsze na playlisty sobie patrzę i pewnie inni jak wchodzą, to też. Nowości w świecie gier, Battlefield 3, Gothic 2, Battlefield 3, Battlefield 3 Kooperacja i Call of Duty 2. Kilka poradników.
Czyli tu jakiegoś szału, jeśli chodzi o różnorodność, nie ma, pewnie dlatego, że kanał jest jeszcze też dość niewielki, 64 widzów, 43 filmy, ale tak jak mówię, myślę, że dobre jest takie połączenie solidnych takich gameplay, znaczy solidnych let's play, czyli przechodzenia fajnego gier, plus jeszcze jakiś multiplayer, coś tam dorzucić. Zajrzyjcie na ten kanał i zobaczcie, czy może coś tam dla siebie znajdziecie. Kolejny kanał, pewnie się dziwicie, kolejny kanał to już czwarty, tak? Chyba czwarty, dobrze liczę. Dzisiaj jest też czwarty kanał. W czwartym kanale zainteresowało mnie taki bardziej jakby recenzyjny styl komentowania, znaczy komentowania. To jest taka bardziej recenzja. Spójrzmy na ten materiał, który podesłał mi użytkownik superziom.pl.
Ładowanie, przeskoki, odpowiednie stunty, challenge, mijanie kolejnych tych map. Nie mamy wręcz chwili wytchnienia i to według mnie idzie na ogromny plus, ponieważ w niewielkiej ilości produkcji możemy spotkać coś takiego. Warta uwagi jest także oprawa audiowizualna tejże produkcji, gdyż jest ona bardzo dobrze
Jak słyszycie, jakiegoś super szału nie ma, prawda? Super szału nie ma. Wiadomo, jeszcze trzeba trochę nad tym popracować, ale podejście jest całkiem niezłe. Widzę, że ten materiał został dobrze przygotowany, że to, co Superziom powiedział, trochę tam powycinał, bo to się czuje, że coś jest przycięte. Ale jak to złożył w całość, to właśnie dzięki temu to jest bardziej takie profesjonalne i fajnie prezentuje grę, tak? Jeśli ktoś lubi właśnie sobie przejrzeć czasem na przykład nową grę, zobaczyć jakąś, a może sobie taką grę kupię, czy tutaj ta jest indie, chyba nie wiem, czy ta nie jest nawet free to play, czyli można sobie pobrać, to jest całkiem fajne i myślę, że jak to będziesz kontynuował tą swoją pracę właśnie nad tego rodzaju materiałami, to w rezultacie czego będziesz po prostu miał te materiały na coraz wyższym poziomie. Kiedyś przeglądałem taki kanał użytkownika GameFoff. Polecam Ci, żebyś zajrzał na ten kanał, bo tam naprawdę, naprawdę takie coś jak Ty robisz jest już na naprawdę wysokim poziomie, takim dość fachowo jest to tam zrobione, dlatego warto się na takich osobach wzorować. Spójrzmy, co masz na swoim kanale. Tutaj na swoim kanale nie tylko masz takie spójrzmy na, czyli to, co przed chwilą widzieliśmy, ale też jeszcze inne. Audiologii, poradniki, poradnik jest akurat jeden. Let's Play z Minecrafta, Gothic, Skyrim, różnych gier się tutaj chwytasz. Spójrzmy na to właśnie ja spojrzałem i zwróciłeś na to moją uwagę, więc udało Ci się, gratuluję i spójrzmy jeszcze na Twoje filmy, co tutaj się prezentuje. Lekki chaosik widzę, ja nie, jak ten, ale to dlatego, że Ikon nie możesz sobie zmieniać i to potem tak wygląda, że wszystko jest inne, tak? Tu jakaś gra, tu jakieś coś tam, tu jakiś audiolog. Ale myślę, że to akurat nam nie będzie przeszkadzać, zwłaszcza że jak masz 500 widzów, to za jakiś tam czas powinieneś pewnie tego partnera dostać, sobie to ładnie uporządkować. I na sam koniec mam dla was bonus, a bonusem jest materiał o memach dostałem. I to nie materiał tylko o memach, cały kanał jest o memach, więc on jest na razie mało, mało taki popularny, mało rozwinięty. Materiały moim zdaniem jest tak, ja sobie posłuchałem, puszczę zresztą wam.
9gag czy 4chan. Derp jest określeniem kogoś głupiego. I w memach pojawia się jako podpis pod zdjęciem człowieka, który robi szczególnie dziwną minę, czy
Co chciałem powiedzieć o tym? Pomysł jest fajny. Jeszcze na polskim YouTubie tego nie ma, żeby ktoś memy tłumaczył. Tematów jest dużo do omówienia, bo memy to jest szerokie zjawisko. Obrazki, które tutaj, materiały, które dobierasz, ja przerzucę trochę. No są takie, widać, że wiesz, o co chodzi. I są dobrze dobrane. Tekst jest dość dobry merytorycznie, zakładam, znaczy ja już jako że już trochę internetów zjadłem, to pewnie bierzesz to z jakiejś, jak, nie wiem, encyklopedia Dramatica już chyba padła, ale z którejś z tych encyklopedii o tym głębszym internecie, więc, ale to ci nic nie umuje, bo tam jak najbardziej to jest przez wielu, wielu użytkowników uzupełnianie, więc ten materiał jest bardzo dobry. No a zebranie tego do kupy i wrzucenie, mówię, na YouTube'a w postaci filmu jest dobrym pomysłem. Ja osobiście ten film cały obejrzałem, co mi się rzadko zdarza na YouTubie, żebym jakiś taki film obejrzał cały, ale obejrzałem go, mimo że to jest 4:40. No i mówię, jedno, co mnie bolało, to właśnie to tutaj na przykład tu masz obrazek, tak, no to są czarne pasy, no bo jest obrazek w innej rozdzielczości, to są czarne pasy, ale potem są takie momenty, o jak na przykład tutaj, no konika by się dało w prawo przesunąć, tak, czcionkę by się dało dać jedną przez cały film, a nie ciągle zmieniać czcionkę. O, tutaj wam to pokażę, puszczę.
w memach pojawia się jako podpis pod zdjęciem człowieka, który robi szczególnie.
Nie. Ech, kurde, uciekło mi to. Dobra, tutaj nawet tego nie ma. Tutaj jest rozdzielczość 16:9, a w innym miejscu już jest 4:3, tak? Mimo że tego nie potrzeba, mimo że masz grafikę masz odpowiednią, to ci ją przycina. Nie wiem, jak to montowałeś, ale gdybyś to zmontował lepiej, bo mówię, jest słabo zmontowane, gdybyś to zmontował lepiej, to te filmy mogłyby się naprawdę wybić gdzieś, a to wystarczy mała iskra, żeby taki film poleciał po całym internecie i wszyscy go obejrzeli, tak? Bo memy to jest dość popularny temat, ale tak jak mówię, Merytorycznie jest fajnie, teksty są niezłe, wszystkie takie rzeczy, tylko ten montaż, żeby to lepiej wyglądało. Było atrakcyjniejsze po prostu dla widza, atrakcyjniejsze dla osoby, która by to chciała kolegom pokazać. I myślę, że to by było na tyle w tym przeglądzie. Ja zachęcam wszystkich do umieszczania swoich filmów pod tym filmem, jako odpowiedzi oczywiście. Przypominam, żeby nie wrzucać 10 filmów, bo nie będę ich oglądał. Osobom, które się nie dostały, niech się nie zniechęcają. Jest kilka takich osób, które już dużo wrzucają i widzę, że idzie coraz lepiej, ale kurczę, są takie odcinki, żeby się mogli już nawet, że gdyby ten film, co teraz wrzucą, wrzucili dwa odcinki wcześniej, to by się dostali, bo na przykład mniejsza była konkurencja, no a dziś na przykład nie była mniejsza, nie? I tyle. I tyle. Dobra, no to więc trzymajcie się, ja życzę powodzenia, pa!